Halo, halo, dzień dobry wieczór wszystkim. Z tej strony Zajonc i witam was w kolejnym odcinku Slime Ranchera. Jest ze mną Masia.
Dzień dobry, to by był, musiał się zdarzyć jakiś cud świata, żeby mnie nie było na odcinku.
No.
Znaczy na jednym, na, bo my na...
Na pierwszym odcinku jej nie było.
No tak, pospałam, ale nie było mnie też na odcinku Graveyarda, który nagrywaliśmy, nagrywałeś siódmego grudnia, bo, bo się szykowałam na wyjście, nie?
No. Dobra, zobaczymy, co mamy na zleceniu telefonicznym. trzy, dziewięć fosforów, jedenaście pinków. Okej, da się zrobić.
Da się załatwić?
Akurat pinków mamy pod dostatkiem. No, od razu mu oddamy, a na fosfor musimy poczekać do nocy. Smuteczek. Yy, rozwinęliśmy sobie troszkę klub.
Kluby?
Kluby.
Kluby?
Kluby. Który mamy tutaj.
Jesteśmy normalni, prawda?
Nie.
Dałam.
Eee. Zobaczymy, czy może jakieś slimy dały plorty, czy coś. Nie. Nic nie dały. Smuteczek. Ale dobra, idziemy dalej zwiedzać Indygo. Jak będzie, w, jak będzie noc, tylko ile on tam będzie chciał tych, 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 tych. dziewięć, trzy tych. Dobra, da się ogarnąć. Chyba. Yy, lecimy na Indygo. Wezmę wodę, bo się przyda na tarry. Przyda się woda. Zwłaszcza na te. Ale nie. Gdzie, gdzie ja jestem? Ej, bo mnie zaraz ugry- zagryzą. Szczerze? Teraz myślę. Moglibyśmy dać jedzonko temu w jaskini, temu Gorgo.
Czy nic nie ma? I co mi bijesz? Dobra. Gordo, masz. Grzyby. Grzybów nie jesz. W sumie mogę, mogłem mu jeszcze cebulkę dać. E, dobra. Mm, tych nie chcę. Myślę, czy na was będę robił ten. Nie. Chyba nie. Ale polecimy sobie tu. Na radioaktywne. Rad slimy. Dobra, i teraz tak. Slimepedia. To wyrad oka oka. Ja wam oko. Chociażby stąd. E, tutaj jest kolejny, którego trzeba będzie wysadzić. O, doleciałem. Jakimś cudem, nie wiem jakim, ale doleciałem. Dobra, wezmę to. Zrobimy miejsce tak tutaj po prawej stronie od wejścia na, do naszej... Hmm. No, to tak chyba zrobimy. Art module mam. Moduł sercowy. Power... O! To akurat się przyda. To też się w sumie przyda. Same upgrade'y. Z Puddle slime'ami jest ten problem, że one mogą być tylko w określonym miejscu.
Ale takie miejsce zrobimy. Za chwilkę. Yy, pont. One mogą być tutaj w takim miejscu, macie. I się bawcie. Yy, garden. Tutaj na oka oka. To weźmie to i to. I nie mam miejsca. Aj, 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 aj. Dobra, dziwna cebula. Idzie do was. Do was pójdą karotki. Heartbeaty jeszcze nie wyrosły. Kostki tutaj. To macie jakieś te macie. Eee. Dobrze? Tutaj pójdziemy. To zobaczymy, ile tutaj kosztuje w grocie. Tu tutaj zrobimy takie... A, niedrogo. Maksymalnie jeden dzień. O.
jedenasty piątek.
No. To.
Akurat kiedy mam wykłady, na Polsat Games leci turniej T F T. Lolu.
Okej.
Jestem wkurzona.
Oj, oj. Ja sobie boom plorty, crystal plorty. I się przekimamy, żeby sobie odkryć. Yy... Tak jeszcze za mało mam. Dobra, sleep until morning. Dobra. Hmm. Popsułem. O. Tutaj damy tak.
Bo jedzonko bym dał przy slime'ach.
Ja
Wiem. Mhm, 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 mhm. Jedno warzywko wam uciekło.
Chyba przeleciało.
Albo przeleciało.
Przeleciało?
Chyba tak. Nie wiem. Dobra, pozbieramy plorty wszystkie. Chyba najpierw kupię. Mamy dostęp do groty.
Grotto?
Garden. I to. Nie? I tak musimy plorty zbierać. A, dobra, wiem co to jest.
To jest.
W późniejszym etapie, jak będzie teleport do innej lokacji, to właśnie to będzie to.
One tych owocków nie ją w ogóle.
Jedzą, no.
To strasznie wolno.
Bo oni tak wyrzuca.
Ale nie. Zobacz. Zobacz, ile owocków jest różowych.
Tylko wiesz, one mają wszystko. I mają i marchewki, i te owocki. Mm. Mm-hmm. U. Dobra, tutaj rośnie. Zrobimy to. Wallsy. Internet. Dobra. Ty. Na razie tak. Jedz. Nie stać mnie, żeby cię żeby pozbierać za ciebie, więc
A ty będziesz jeszcze żył?
tak będę je łączył. Tylko nie, nie wiem z czym.
Ty?
Aż tak, zrobimy. Hej, czuję się normalnie jak w graveyardzie.
Ty?
Że co chwilę muszę przemijać.
Takiej gry sobie wybrałeś.
No. Ale myślę, że tutaj zrobimy radioaktywne, przeczekamy i polecimy na Indygo. Bo pozbieramy rzeczy, żeby pana tego dużego wysadzić. Maila dostałem. O, dobra. Ogden Ortiz, czyli pan od ogrodów. Dobra, wy jeszcze macie. Wy macie. Sobie wam, wam dam troszkę tej cebulki. Waszej ulubionej. Bo wy już nie macie. Uuu. Dobra. Pozbieramy plorty. Posprzedajemy oczywiście.
A, bo ty masz zwiększone do trzydziestu.
No i zwiększyłem sobie. To. To?
Bym ci coś tutaj popsuła, jestem psuja jedna.
Aha. Padlów nie, nie idziemy do padli. <coughs> Dobra. Yy. Lord Collector.
Ty chciałeś e, Eireneta.
No to mnie stać na wszystko.
Larsi?
Nie trzeba.
Oka, oka.
U. Radioaktywność.
Dlatego jest skala?
A?
Dlatego jest skala?
Nie. Czekajcie, skoro te jedzą ten, to można byłoby je połączyć z wybuchowymi.
A wybuchowe co jest tam?
Mięso.
Mięcho?
Mhm. Dobra, idziemy wysadzić pana od klucza i pana od teleportu. Chyba.
No to na pewno jed, jeden z tych Gordo na pewno da nam klucz kolejny.
Miałeś bumy. Może wygraj, może. Różowy slime.
Wiem. <coughs> Panie duży. O, już się telepie.
O.
Bum.
Co dał?
Teleport. Bum.
Nawet skoczyło.
Yy, chyba ten. Któryś z tych slime'ów.
No zobacz jaki.
Chyba to był ten, w krystal. Znowu mi się energia odnowi.
Kankany!
Ale idziemy do tego pana, bo ten pan da nam klucz.
Zamknij usta.
O, akurat... Nie? Nie, to który dawał ten teleport? Znaczy kluczyk. Gdzie jest? Ktoś przyjechał?
Ta.
Co?
Ta.
Kto?
Śmieciarka.
O, okej.
I Brysio wariuje.
Przepraszam za psa. Ale no niestety taki pies.
Uparte kosiu?
No.
Czy gorzej?
Gorzej.
Mam ci przy...
Uuu, tutaj panowie tarki. No, bijcie, spadajcie. Zostawcie mi moje slime.
A jak one się to po, po, yy, potworzyły?
Yy, jeżeli slime'owi na przykład, yy, który jest duży, czyli połączenie dwóch slime'ów, yy, da się jeszcze jednego tego, jeszcze jednego yy,
Mhm. Mhm. No tego... No ten kryształek, no.
plorta, to wtedy się tworzą tarki. To jest zamknij drzwi.
Niech trochę się to przewietrzy, bo to jest duszno.
Mhm. Tak, tu był kryształowy.
Ryż!
Przepraszamy za psa. W sumie to miałem teleport. Czemu ja tu nie poszłem? A, dobra, już wiem, już wiem, który chyba da klucz. Gdzie jest?
Tyłku.
A, tu jestem, dobra. Dobra, boom slime.
Przepraszam naprawdę za psa.
Oka, oka macie. O, łoka, łoka, łaka, łaka. Brysiu, spokój!
Przepraszam. No tylko wiesz, że on jeszcze szuka?
Wiem.
Żeby z nim wyjść. Domyślasz się, co?
Mhm, to zaraz pójdziemy. Super. My teraz plorty możemy zebrać.
Pozwoli, że ja na chwilkę czuję kamerkę.
Mhm.
Chcę przelecieć tylko do pokoju się ubrać. Zamknąć ci tu?
No. Plorty tutaj mamy. Te fosforki.
Ja tam
Co?
akurat kiedy...
No widzisz. Ale dobra, ja myślę, że zaraz zakończymy odcinek. Dobra. Posprzedajemy sobie tylko te plorty, które mamy. I zakończymy odcinek, myślę, na dzisiaj. <clears throat> Więc, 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 więc. To jest ten. Tutaj ich pozbieramy jeszcze.
A zobaczymy jeszcze, co chce na zlecenie. Pan Ogden Ortiz. szesnaście pogofrutów i... Dobra. Da się załatwić. To jeszcze na zakończenie tego zrobimy. No za dwadzieścia jeden minut. On chce szesnaście tych yy, owocków. <clears throat> szesnaście, szesnaście <clears throat> owocków i dwie dziwne. Teraz potrzebuję jeszcze jednego tego. Tutaj chyba, z tego co pamiętam, powinno być. Do tego pana, którego na samym początku go popsuliśmy. Nie wiem, czekajcie, a zobaczę jedną rzecz. Kto lubi pogofruty? Nikt nie lubi granatów. Tutaj jeszcze był. O, skrzyneczka. <clears throat> Skrzyneczka zawsze w porządku. Ogden. Ma coś dla pana. Sorry chłopaki, muszę wam zabrać więc. Hmm? Dobra, macie, żr żryjcie te kurczoki. cztery tysiące. Mamy ulepszenie jakieś może jeszcze?
Tak, mamy. Tutaj na rewardzie dwa tysiące pięćset. Przeczekamy. A co to jest? A, że pewnie odkryłem tyle map. Tylko cztery T. Dobra, bo marchewek dużo. Eee, bo troszkę mało tych, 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 tych cebulek. Okej, dobra. Wy już macie. Czemu tu blueberry wyszło? Niektóre się popsuły, niektóre nie. <clears throat> Więc te niepopsute jeszcze damy im. Mhm. Tak, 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 tak. W późniejszym etapie, jak już będziemy mieli bardziej rozwiniętą tą yy, naszą farmę, to będziemy mieli tyle plortów, że to jest głowa mała. To pójdziemy zebrać radioaktywne. Coś mi, że będę zapominał o tych, tych panach tutaj. To dość często. Jeszcze wam jedzonko da. <clears throat> Mówię, w późniejszym etapie, jak już będziemy mieli drony, które no bardzo nam pomogą, będziemy mogli trochę zostawić, żeby tutaj zbierały jedzenie i dawały do odpowiedniego tego yy, dyspensera na jedzenie, a później możemy dawać, żeby dawały na... żeby dawały plorty po prostu.
Dobra, pięć tysięcy. Damy klub. Hmm, dobra. Zmienimy sobie kolor. Kobalt, milkshake. A damy milkshake. Kobalt. Niech będzie. Tak. Pyk. I vacuum. A niebieskie. Wydamy. Szczerze to nie wygląda. Ale dobra. <clears throat> To ja przypominam wam tak. Jeżeli lubicie serię Slime Ranchera, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz zapraszam na naszego Discorda. Link będzie w opisie standardowo. Dobra, czytam jeszcze maila. Mail. Dobra, tak więc co? Trzymajcie się gorąco i zobaczymy w kolejnym odcinku w Slime Ranchera. Pa!